Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. They said, "Say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, in my back, yeah. They said, "Say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, in my back, yeah." Frozen, neck is frozen.
Dzień dobry, Vlogmas dzień szósty.
Santa, hold on. Santa, hold on. I'm not gonna leave you hanging by yourself. Santa, hold on. Santa, hold on.
Mamy powieszone i wygląda to troszeczkę inaczej niż miało wyglądać, bo tutaj miał być taki ładny wieszak i taka fajna gałązka ze światełkami. No ale niestety wczoraj się już nie wyrobiłam, żeby kupić ten wieszak, więc no będzie to wyglądało tak, ale i tak, i tak na pewno chłopcy będą zainteresowani tym, co jest w takich skarpetach. Cześć wszystkim, witamy w kolejnym vlogu. Dzisiaj zapraszamy na mikołajkowego vloga i oczywiście nie bez powodu mam na sobie strój Mikołajki, bo mamy Mikołajki dzisiaj, mamy 6 grudnia i dostajemy prezenty. My z Kubą z samego rana, a nawet jeszcze nocy, bo to było około 5, wstaliśmy i montowaliśmy nasze skarpety do ściany. U nas Mikołaj przychodzi właśnie ze skarpetami, znaczy ze skarpetami, zostawia prezenty w skarpetach. U mnie w domu rodzinnym zawsze było zostawiane pod choinką i ta choinka u nas też już miała być na 6 grudnia, ale wczoraj nie zdążyliśmy po nią pojechać, a że chcemy mieć żywą, to chciałabym, żebyśmy pojechali całą rodziną i ją wybrali. Także choinkę będziemy wybierać w przyszłym tygodniu i będziemy ją też stroić w przyszłym tygodniu. Chłopcy mają w skarpetach tylko słodkości i to niewiele tych słodkości, bo czeka ich jeszcze kalendarz adwentowy. Muszą też otworzyć kalendarz adwentowy z zabawkami z wczorajszego dnia, więc czeka na nich dzisiaj dużo prezentów, a główne prezenty mikołajowe to i tak, i tak są drobnostki, bo my na Mikołaja kupujemy właśnie tylko takie upominki. Czekają na nich zapakowane i dostaną zaraz po otwarciu skarpetek, z tego względu, że do skarpetek bym nie zmieściła tych prezentów. Kuba właśnie pojechał z Igorem i z psem, żeby pies troszeczkę pobiegał po lesie. Ja z Oliwierem siedzę i troszeczkę sprzątam. No i teraz właśnie stwierdziłam, że siądę, nagram i się z Wami przywitam. A Oliwier oczywiście tutaj mi towarzyszy i <laughs> ogląda bajkę. Więc zaraz jak tylko wrócą, to będziemy otwierali prezenty, a później będziemy szukali, czy można się gdzieś dzisiaj spotkać z Mikołajem. Ja właśnie zrobiłam sobie kawę w moim bałwankowym kubeczku i biorę się za zamawianie zdjęć dla moich klientów, żeby jak najszybciej doszły. Także w oczekiwaniu na chłopców nie będę się na pewno nudziła, bo troszeczkę pracy jeszcze na mnie czeka przy laptopie.
Christmas. This is the magical Love. Wherever we are, near or far, it's that same star that leads. And that's the magic of Christmas to me.
I po jednym. Dasz Oliwierowi? Jezu, Oliwier, jaki ty jesteś brudny z tej czekolady. Uuu, no.
Masz.
To są takie latarki. Świeci, Oliwier, zobacz, tutaj świeci. Oli. Gdzie? Tam pokazuje pieska, tak? To taki projektor. No, pokaż, Olisiu, gdzie świeci. Zobacz, tu świeci. No, musisz dać na dół. I świeci.
Dadu.
Jest! Nie podoba ci się?
La la la.
Nigdzie nie znaleźliśmy miejsca, gdzie można było się spotkać z Mikołajem, więc no niestety nasze plany mikołajkowe zostały popsute, ale mama akurat napisała, żebyśmy przyjechali robić pierniki z nimi, tak więc jedziemy i będziemy dzisiaj piec ciasteczka, a w domu upieczemy w przyszłym tygodniu.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels.
Świecił babci choinka!
Come, let us adore him. Come, let us adore him.
No, góra, dół 170 stopni.
Come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation.
Czego jest mało?
A nie wiem, wszystkiego.
Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God in the highest. Come, let us adore him. Come, let Us adore him. Come, let us adore him, Christ the Lord. Oh, Word of the Father, now in flesh appearing. Come, let us adore him.